Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, będziemy dzwonili do Bena, ale o 3:00 w nocy w Minecrafcie, słuchajcie, bo słyszałem, że o 3:00 w nocy jakieś dziwne rzeczy dzieją się z Benem ogólnie, że zamienia się w złego Bena, także dzisiaj to sprawdzimy i zobaczymy, czy to jest prawda, słuchajcie, zadzwonimy do niego i zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba, jeżeli tak, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie rzeczy, no a my dzwonimy, słuchajcie, mam tutaj aplikację Bena, Ben sobie siedzi i tutaj czyta gazetę jak zwykle. Ogólnie jest trochę zły, ale nie jest jakiś bardzo zły. Dobra, dzwonię do niego, słuchajcie, zobaczymy, czy odbierze.
Ben.
Siema Ben, jest 3:00 w nocy. <laughs> Śmieję się. Ben, można z tobą porozmawiać o 3:00 w nocy? Okej, śmieję się z tego. To nie wiem, słuchajcie, czy można, czy nie. Ben, czy widzowie mają łapkę do góry zostawić?
Yes.
Okej, dobra, to <laughs> zostawiacie łapeczki do góry. Ben, czy można z tobą porozmawiać o 3:00 w nocy?
No.
<laughs> On nie chce na to odpowiedzieć. Okej, czy mam iść, Ben, spać?
No.
Co to znaczy, że się śmieje? Nie wiem, słuchajcie, czy mam iść spać, czy nie. Czy mam iść pograć na kompie sobie?
No.
Nie, okej. Czy mam iść coś zjeść?
Yes.
Okej, dobra, to idziemy, słuchajcie, coś zjeść w takim razie. Ej, na razie odpowiada normalnie ogólnie. Zobaczcie, bo ja mam tutaj telefon, jakby co, więc jest spoczko. Dobra, ja miałem coś zjeść, tylko czy ja mam coś do jedzenia w ogóle? To jest pytanie. Nie widzę tu nic do jedzenia, słuchajcie, więc on mi kazał zjeść, a ja nie mam co zjeść, oh my god. Dobra, czekajcie, patrzę, czy tutaj, nie, no nie ma nic, okej, dobra.
No.
Dobra, nie mam nic do jedzenia, Ben, także nic nie zjem ogólnie.
No.
Czy mam iść się wykąpać? Śmieję się. Czy mam iść spać? Śmieję się. Ej, to jest mega dziwne. Ben, czy jesteś dobry, czy zły? Jesteś dobry? A jesteś zły teraz?
No.
Nie, okej. A wściekły?
No.
Nie, okej, dobra. Czy jesteś zadowolony?
Yes.
<laughs> Okej, dobra, jest zadowolony. Czy jesteś złym Benem?
Yes.
Oh my god! Ej, on powiedział, że jest złym Benem!
Yes.
Ej, co się dzieje? Co się dzieje? O nie, ej, coś dziwnego się dzieje, co jest? Co jest grane? Ej, ja wyłączam tą aplikację. Co jest? Ej, to było mega, mega dziwne, co się teraz wydarzyło, słuchajcie. Ej, ja nie wiem, czy to coś się w tej aplikacji wydarzyło, czy była jakaś aktualizacja, czy to faktycznie ta 3:00 w nocy, słuchajcie, tak podziałała, ale mega dziwnego, co się zdarzyło na moim telefonie w ogóle i tu w Minecrafcie coś dziwnego zaczęło się dziać. Ej, ja się boję trochę, serio. Boję się, niepotrzebnie dzwoniłem do niego o 3:00 w nocy. On powiedział, że jest złym Benem, słuchajcie. Oh my god, dobra, słuchajcie, ja idę chyba się położyć spać ogólnie. Ale ja nie mam łóżka tutaj, gdzie ja się położę spać? Oh my god, muszę coś, słuchajcie, wykombinować, znaleźć gdzieś jakieś łóżko i się położyć spać. Ja się strasznie boję teraz, słuchajcie. Czekajcie, pójdę tutaj do Chiki ogólnie, do tej tajnej bazy i tam wezmę jedno łóżko sobie.
Po prostu, bo ja nie mam na czym się nawet położyć. Gdzie o to wejście? O, dobra, mam, okej. <laughs> Dobra, idę i wezmę. Ej, tu jest ten chłopak, oh my god, żeby on mnie nie zobaczył, uciekam szybko. Dobra, okej. I to była ta dziwna postać, pamiętacie, z wczorajszego odcinka. Dobra, ale to jest nieważne, słuchajcie, ja muszę iść się położyć, ja się strasznie boję teraz tego Bena. Nie wiem, o co tutaj chodzi, o nie, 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 nie. Ja mogłem nie dzwonić do niego, słuchajcie, to był mój mega, mega duży błąd. Dobra, okej, ja się tutaj kładę i mam nadzieję, że, słuchajcie, prześpię się i będzie już dzień wtedy i będzie spoko ogólnie i słuchajcie, nic się tutaj złego nie wydarzy. Ej, co to było? Ej, co to za dźwięki? To już jest dzień? Mam nadzieję, że już jest dzień. Ej, nie, nadal jest noc, oh my god, nic się nie zmieniło. Ej, słyszałem jakieś dziwne dźwięki, słuchajcie, jakby szkło jakieś się rozbiło, czy coś takiego. Nie wiem, co to było, słuchajcie, ale to jest mega dziwne. Teraz boję się trochę zejść na dół, słuchajcie, musicie dać mi odwagi, zostawić łapeczkę do góry. Wtedy postaram się zejść, słuchajcie, ale bardzo, bardzo się boję zejść i zobaczyć, co tam się wydarzyło, słuchajcie. Co to jest na ścianach? Ej, zobaczcie, co to jest? Jakieś minki, Ben? Ben jest napisane? Tu jakaś mina? Tu jakieś X-y, kto to porobił, słuchajcie, kto to napisał i tutaj Ben zły? Oh my god, giń? Co to jest? Ej, ja się boję tam zejść, nie wiem, czy mam tam schodzić, słuchajcie. To jest jakaś masakra, kto to mi tutaj napisał? Po ścianach mi ktoś popisał, słuchajcie, tutaj domek w ogóle. <gasps> Co jest grane? Ej, tam... Czy to był Ben? Ej, widzieliście to? Oh my god, ja to chyba widziałem, słuchajcie, Bena, ale jakiegoś takiego dziwnego, jakby miał czerwone oczy jakieś on ma, oh my god, idę do łazienki się schować. Co jest grane, ej? Czy tu zły Ben dołączył mi teraz do Minecrafta mojego? To jest jakaś masakra, słuchajcie, nie wiem, co ja mam zrobić. Jejku, tego to ja się nie spodziewałem. Ej, on tam jest, on tam chodzi, on tam chodzi, on mi powybijał tutaj szyby, zobaczcie. Tu jest wybite okno, tam też. Czekajcie, w kuchni też jest wybite okno. Oh my god, to jest jakaś masakra, słuchajcie, gdzie ja mam jakieś... Dobra, mam kilof, mam kilof. Nie, wezmę siekierkę, wezmę siekierkę jak coś. Do ataku. Oh my god, on tam chodzi, on tam chodzi, jest tutaj Ben. O nie, o nie, o nie, o nie, to jest jakaś masakra, słuchajcie, co ja mam teraz zrobić? Jejku, to jest straszne, słuchajcie, Ben tutaj dołączył do mojego świata jakby. Przyszedł z tego, z telefonu w ogóle, jak? Jakim cudem, słuchajcie? Mogłem o 3:00 w nocy do niego nie dzwonić, słuchajcie, to był mega, mega duży błąd z mojej strony. No ale nic, co ja mam teraz robić, słuchajcie, muszę go jakoś tutaj zaczepić ogólnie, jakoś go stąd pogonić. O nie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. O nie, o nie, nie, to jest, słuchajcie, straszne, co się tutaj dzieje. Dobra, wyjdę z domu, słuchajcie, ale na maksa się boję, nie wiem, czy powinienem wychodzić z domu. I to zobaczę, gdzie on tutaj się kręci. Ej, tam jest, patrzcie, patrzcie, schował się. Widziałem go przez chwilę. Jest tam w tej dziurze chyba. Czekajcie, zobaczymy, czy się wychyli. Był, widziałem go, widziałem go. On ma czerwone oczy, to jest jakiś zły Ben, zobaczcie. Ja ci kręcę i to jest jakaś masakra. Dobra, ja chowam się do domu, słuchajcie, ja nie chcę tam wychodzić do niego nawet. Słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, słuchajcie, z tym Benem. Patrzę, czy tutaj nie ma go nigdzie przy moich drzwiach, ale nie widzę nigdzie go. Co jest grane?
Co mi się dzieje? Ej, zobaczcie, ja lewituję. Co jest? Ej, kto mi to zrobił? To Ben na pewno zrobił to. Oh my god, oh my god, co ja mam zrobić? Czekajcie, czekajcie, tutaj na górę, na górę, na górę. Tutaj na górę może spadnę. Nie, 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 nie. Do sufitu, ej, zmiażdży mnie to! Jak ja mam spaść teraz na dół? To jest jakaś masakra. Lewitację jakąś dostałem. Co tu się dzieje? Nie, pomocy, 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 pomocy. Ja chcę spać na dół. Please, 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 please. Już nie chcę, nie chcę lewitować. Co jest? Oła! Dobra, okej, nic mi się nie stało. O nie, ej, to na pewno ten zły Ben mi to zrobił teraz. To jest jakaś tragedia. <laughs> Nie, ja nie wiem, co ja mam zrobić, słuchajcie. Okej, słuchajcie, jestem tutaj na górze, muszę zejść teraz jakoś na dół. Dobra, ej, on tutaj jest, widzę jego nick w ogóle, on tutaj się kręci cały czas. Dobra, schodzę tu na dół. Co tu się dzieje? Co to wybuch? <gasps> Wysadza mi domek! Nie, Ben, przestań, gdzie ty jesteś? Uspokój się, nie, nie, nie wybijaj mi szyb! Idź stąd! Idź stąd, czego ty chcesz ode mnie? Oh my god, jak ja mam się z nim porozumieć? Czego ty chcesz, Ben, ode mnie? Idź stąd, nie, nie wrzucaj mi do dynamitów! Oh my god, oh my god, to jest jakieś nienormalne, co on robi? Ben, idź stąd! Idź stąd! Po co dzwoniłeś? Oh my god, oh my god, on mnie słyszy, on ze mną pisze tutaj. Chciałeś wrażeń, co? Nie, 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 nie! Ben, ja niechcący, ja chciałem tylko przetestować! Przepraszam, nie chciałem, nie chciałem, Ben, nie rób mi nic tutaj złego, proszę cię! Nie rób mi nic złego. Nie, ja nie chciałem, ja tylko... Mam dość testów. Ja tylko na chwilę zadzwoniłem, bo słyszałem, że właśnie o 3:00 w nocy coś się dzieje. Nie chciałem ciebie zesłościć, Ben! Nie denerwuj się, proszę! Wszyscy dzwonią o 3:00 w nocy, oh my god. Oh my god, to nie tylko ja dzwoniłem, słuchajcie, to był mój błąd, ja nie wiem, co ja mam zrobić, muszę cię... Żeby mnie denerwować. Ben, ja nie chciałem cię zdenerwować, naprawdę! Nie chciałem ciebie zdenerwować i przepraszam cię, już nie będę. Wszyscy zginą, co jest? Nie, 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 tylko nie to. Ej, żeby on tutaj mi nikogo w wiosce nie pozałatwiał. To będzie jakaś masakra, jak on tutaj... Nie, ja nie wiem, co mam zrobić, słuchajcie, naprawdę. Ej, on wszedł do mojego domku, zobaczcie. Jest u mnie w domku. Ben, wyjdź z mojego domu! Bo zadzwonię na policję. Ben! Wyjdź z mojego domu. Ben, idź stąd. Nie chcę, żebyś tutaj był. Najpierw go wysadzę. Nie, nie wysadzę mi domu! Oh my god, co ja mam zrobić, słuchajcie, z tym Benem teraz? To jest jakaś tragedia i napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co ja mam zrobić, żeby go stąd usunąć. Ja nie wiem, jak to zrobić, słuchajcie, teraz. Wywołałem Bena o 3:00 w nocy, niepotrzebnie to zrobiłem w ogóle. Jakaś masakra. Ben, idź stąd. Gdzie ty jesteś? Idź stąd, nie wysadzaj mojego domku, przestań! Idź stąd, przestań, nie rób tego! Muszę to zabudować, słuchajcie. Nie pójdę, oh my god, oh my god. Ja nie wiem, słuchajcie, co jak ja mam teraz go stąd pogonić, to jest jakaś tragedia, po prostu uciekam do Belli, słuchajcie. Okej, dobra, biegnę, słuchajcie, do Belki. Mam nadzieję, że ona tam będzie u siebie, słuchajcie, i tam będzie bezpiecznie u niej. Dobra, lecę, słuchajcie, zobaczyć, czy ona tutaj jest w ogóle. Siema, Bella.
Co jest grane? O nie! I Bella tutaj leży w ogóle! Bella oddycha czy nie oddycha? I nie wiem, co się stało, słuchajcie. Ben musiał coś zrobić, on powiedział, że wszyscy zginą. Zobaczcie, Bella tutaj leży. Co ja mam zrobić? Bella, wstawaj! Halo, wstawaj, Bella! Żyjesz? Wstawaj, wstawaj! Nie wiem, ona, słuchajcie, się nie odzywa. Co ja mam teraz zrobić? To jest jakaś tragedia. Ben, gdzie ty jesteś? Co ty tutaj narobiłeś? Hehe, jak ci się podoba twoja kara? Co jest? Nie podoba mi się, przestań! Nie! Jest tutaj! Oh my god, gdzie ja mam uciekać? Czekajcie, idę na górę, na górę, na górę, na górę. Oh my god, oh my god, oh my god, on zrobił coś Belli, słuchajcie, ja nie wiem, co się stało tutaj, on zrobił coś Belli teraz. On jest tutaj na dole. Nie, ja <laughs> nie chcę tam schodzić. Co jest grane? On jak tu wszystkich pozałatwia, słuchajcie, to jak ja mam to odwrócić później? Czekajcie, zejdę tu na dół. Co on tutaj wyrzucił? Zobaczcie, jakiegoś miśka wyrzucił. Patrzcie, patrzcie. Oh my god, on zostawia takie miśki tutaj. Belka, wstawaj! Szybko wstawaj, musimy uciekać. Ben tu jest. Masz coś dla Belli, ostatni miś. Oh my god. On jest, słuchajcie, nienormalny ten Ben. Co mu się stało w ogóle? Dlaczego mogłem nie dzwonić do niego? Nie wiem, słuchajcie, jak ja mam teraz to odwrócić ogólnie, żeby on przestał tutaj... Nie, on tu jest, on tu jest, on tu jest. Słuchajcie, ja spróbuję zadzwonić na tej aplikacji. Ale ta aplikacja nie działa w ogóle teraz. I znowu coś wysadził tu. Teraz ta aplikacja w ogóle nie działa. Nie, wysadził tutaj... Wysadził tutaj schody. Nie mogę wejść teraz na górę. Oh my god, oh my god. Czekajcie, muszę tu jakoś to dobudować. Co jest grane? Nie, jak ja mam tu wejść? Okej, dobra. Słuchajcie, aplikacja nie działa, teraz ja nie wiem, co on zrobił. I co jest? Światło gaśnie. Zgasło światło, nic nie widzę. Co jest? Nic nie widzę, nic nie widzę. Co on robi? Oh my god, dobra, okej, widzę już teraz. Nie, ja nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, naprawdę to jest jakaś tragedia. Ja nie wiem teraz, jak ja mam to wszystko odwrócić tutaj, żeby wróciło do normy. Spełnią się twoje najgorsze sny. Nie! Nie, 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 żeby tylko nie najgorsze, słuchajcie, żeby tu jakichś creeperów nie było nigdzie, bo ja nienawidzę creeperów, ja nie będę później przed nimi uciekał przecież. Okej, słuchajcie, ja nie wiem, gdzie jest teraz ten Ben i gdzie ja mam uciekać w ogóle, to jest jakaś masakra, żeby on mi tutaj nie poustawił nigdzie creeperów, bo ja nienawidzę tego, słuchajcie, ja nie wiem, co ja wtedy zrobię, jak tu będą wszędzie creepery. Dobra, muszę zejść jakoś na dół, słuchajcie. Dobra, znowu coś mi tu wysadził, co jest? Patrzcie, znowu wysadził. Gdzie? Teraz Belkę, słuchajcie, zabrało pewnie. Ła! Co się dzieje tutaj? Nie, ja stąd muszę, słuchajcie, wyskoczyć z tego domu, uciekam stąd. Nie wiem, gdzie ja mam uciekać nawet, słuchajcie, może do Chiki wejdę, ale tam jest ten dziwny ktoś. Ej, on tu chodzi, stawia creepery, widziałem, miał jajko, dobra, uciekam. Nie wiem, ja muszę, słuchajcie, stąd jak najdalej uciec, tylko nie mam ani samochodu, ani nic. Muszę tutaj gdzieś znaleźć jakiś samochód, jakiś pojazd, w ogóle cokolwiek, żeby jakoś uciec stąd. Gdzie on jest? O nie, tu jest, tu jest, jest, tu jest, tu jest, tu. Gdzie jest Vito? Oh my god, to mnie szuka, mnie szuka. Ej, dobra, wiem, mam pomysł. Tutaj do tej mojej tajnej bazy się schowam, słuchajcie. O, dobra, schowałem się tutaj. Okej, może mnie tutaj nie znajdzie, słuchajcie. Dobra, zobaczymy. Ej, jakby wszedł tutaj do tej sekretnej bazy Chiki, to ja bym go mógł tutaj podglądać w ogóle.
To by było coś epickiego. Dobra, słuchajcie. Mam nadzieję, że mnie tu nie znajdzie, no bo to ciężko jest znaleźć ogólnie to wejście tutaj do mojego sekretnego tego pomieszczenia. Także zobaczymy, słuchajcie, czy Uciki się tutaj pojawi. Oh my god. Dobra, słuchajcie, ja tutaj jestem cały czas schowany. Idzie, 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 idzie. Ciekawe, czy on zna jej tą sekretną bazę. Ej, on ją zna? <gasps> On zna, on wie, gdzie jest ta baza. Zobaczcie, on tu wszedł, jest tu Ben. Dobra, ej, widzę go, on teraz... Patrz, patrzcie, znalazł tą dziwną postać. Co się tu dzieje, słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ej, czy on z nim gada w ogóle? Wygląda, jakby z nim rozmawiał. Ej, może oni są w zmowie wszyscy i Chica i ten Talking Ben. Ja już nie wiem, słuchajcie, co mam o tym wszystkim myśleć. <gasps> Wysadził creepera tam! I tego chłopaka też! Oh my god, co tu się dzieje? Dobra, ja będę tutaj schowany, słuchajcie, ja stąd nie wychodzę teraz, nie wiem, co mam zrobić. Weźcie, pomóżcie mi w komentarzu koniecznie, słuchajcie, zostawiajcie łapeczki do góry i napiszcie, co mam zrobić. To jest bardzo ważne, jak mam stąd uciec, albo jak usunąć tego Bena teraz z mojego świata. Piszcie koniecznie w komentarzu, słuchajcie, jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapeczki do góry. Ja tutaj dzisiaj chyba spędzę całą noc do rana, mam nadzieję, że rano się to wszystko uspokoi i zobaczymy się już w normalnym filmie. Także słuchajcie, ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, jutro widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!